Koty uwielbiają karmy w postaci filetów, ale czy można je podawać na stałe? Ryby nie powinny być podstawą kociej diety, zawierają bardzo dużo fosforu, jak również metali ciężkich. Niemniej jednak karmy typu filety to nie tylko ryby. Występują w różnych wariantach. Tutaj jest kurczak z tuńczykiem, tuńczyk z wołowiną, tuńczyk z krabami, no dobra, cały czas tuńczyk, ale jest też wariant z kurczakiem, kurczak z wątróbką. A tutaj się szefus wiedział, że matka rusza puszki, no tak, twoje ulubione. Filety to oczywiście nie jest karma kompletna. To jest czyste mięśniowe mięso, a to oznacza bardzo dużą ilość fosforu, jak również brak innych istotnych składników. Filety jednak można suplementować dokładnie tak, jak suplementuje się barfa. Trzeba tylko wiedzieć jak. Ja zaczynam od dolania wody, po prostu w ogóle dodaję wodę do karmy, a poza tym suplementy się w niej lepiej rozpuszczają. To są zmielone skorupki jajek, a więc źródło wapnia dla zbilansowania ilości fosforu z mięsa. Dawki są przeliczone, biorąc pod uwagę wszystkie uwarunkowania naszej diety, a więc i fakt, że na pozostałe posiłki koty jedzą karmę kompletną. Druga sprawa to jest tauryna, bez której kot nie może żyć, także dokładamy również taurynę. No ja tutaj mam cały czas asystenta. Boguś, to teraz dokładamy witaminę E. Nie, misiu, popatrz, tutaj jest, popatrz, tu jest twoja puszka. No, zobacz, twoja ulubiona Cosma. Tak jest, zaraz będzie papu. Tylko pozwól mamie dokończyć, dobrze? No, bo ja tutaj muszę jeszcze wszystko zamieszać. Dobrze, ta woda na pewno pomaga w łączeniu składników. No i idziemy jeść. No, będzie papu. Będzie bardzo dobre papu. Tak, niosę tutaj wasze ulubione. O, oczywiście Boguś prosi. No tak. I jeszcze tutaj, o właśnie, miauczy. Tutaj będzie jeszcze jakaś mała scysja między chłopakami, ale już jest wszystko w porządku. No i już jemy. Już mama nakłada. I jeszcze rzut oka na suplementy. To jest wszystko y, pokusa, y, linia do barfa.